Potrzebna naprawa!
To jest tym karabinem, tu zginiesz marnie. A ty to może chodź tu, zajmij ten...
A? Zajmiemy go dla was! Atakują nas! Gotowi! Zaraz go zdobędziemy! Zająć tę strefę! Dla Stalina!
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
Zajmiemy go dla kontakt z wrogiem!
No, kabum.
Jest dwa w ogniu walki.
Gdzieś tu było działo przeciwpancerne jeszcze.
Za późno już na miny? Hitlerowskie czołgi nie zatrzymają Armii Czerwonej!
No i powinien w rzeczywistości roznieść panterę bez żadnego mydła. Ma 122 mm działo. Z tej odległości to po prostu weszłoby jak w papier.
Gdzie nasi przeciwpancerni? Prawa flanka! Czym wam pomóc? Atakuje nas czołg nieprzyjaciela! Rzucam granat! Krwawimy, towarzysz! Dostaliśmy rozkaz wymarszu!
Mamy do dyspozycji batalion karny.
Podnieś.
Brać tego pancerszreka!
Gazem. No, podnieś pancerszreka.
Brać tego pancerszreka!
I załatwić go.
Kiedyś skończą im się pociski!
Kontakt! Ciężki czołg! Sztrafbat czeka na rozkaz. Pod ostrzałem
Utrzymać pozycję dla Matki Rosji!
Naprawiać go.
Prawy polowe!
Jaka twarda ta pantera, jejku.
Potrzebujecie mnie?
Przynosimy chlubę Armii Czerwonej.
Co to jest?
Gotowi!
Za ojczyznę mogą teraz umierać także bataliony karne. Tak jest, jedziemy!
Czy ty po zniszczeniu tej przez sztukę zapory przejedziesz? Jak słodko.
Gdzie ci się tak śpieszy?
To chodź.
Ruszamy!
Działo.
Uwaga!
I to 88. To ty może tam nie jedź.
Ruszamy!
Tu nie ma tchórzy. Wyruszamy!
Snajperzy. Chodźcie wszyscy.
Potrzebny wam snajper?
Potrzebny wam snajper?
Wkraczam na teren wroga.
Tu mam inżynierów, tym razem skład amunicji. Poproszę to.
Kontakt z wrogiem. Da, towarzysz. Podpalić ich! Ponosimy straty!
No rzuć tą butelką z benzyną. Dobra.
Ruchy!
Wycofać się.
Trzymać głowę nisko!
Trzymać szyk w natarciu!
Snajperzy, załatwić ich.
Jeden Schießen! Jeden Schießen!
Dobra. I teraz jak już nie ma
Obrywam z KM-u.
działa.
Może następnym razem nie trafi!
Oddział wroga martwy.
Uwaga! Granat!
Gdzie granat? Ach.
Potrzebni wam saperzy?
Straciliśmy oddział piechoty. Zamiast odwrotu wybrali śmierć. Ruchy, ruchy!
Zniesiono rozkaz numer 227.
Jedziemy! Działo ognia! Już!
Okej.
Doskonale poradziliście sobie z tą haubicą. Otrzymaliśmy meldunki od alianckich dywizji o ostrzale ich pozycji. Haubic może być więcej. Przeszukajcie brzeg rzeki i wyeliminujcie je.
Tak?
Czy możemy je obsadzić? Możemy.
Niemcy mają mało pocisków. Niestety nie da rady skorzystać z tego działa.
Mamy dostęp do batalionów karnych. Użyjcie tych tchórzy.
Aha, bo to już jest skład paliwa. To już nie ma ten.
Czego wam trzeba?
Dawać.
Wy, obsadzić broń. Potrzebni wam samobój. Trzeba dalej maszerować.
Mamy działo.
Czekamy na rozkaz.
Czy działo jest... się przemieszcza? Przemieszcza się. Dawać mi tą artylerię. Aha, tylko kierunek. No dobra. Przypiszemy sobie klawisz kulturalnie.
Żołnierz, czas na was.
Podnieście MG.
Obsadzić tamten KM.
Jakie rozkazy?
Z radością robimy to dla Stalina.
Chodźcie tutaj teraz.
Wperiod!
Ruchy, panowie! Jakie rozkazy? Jazda!
Snajperzy, dwa oddziały zostały.
Da, towarzysz. Przemieszczamy się.
Ale coś czuję, że sobie zamówię trzeci. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Tu. W zasadzie zastanawiam się nad zakupem M5 i żeby pełnił funkcję szpitala polowego.
Pamiętacie, jak kiedyś spacery sprawiały przyjemność?
Ale załóżmy, że nie będzie to potrzebne.
Przyda się wam na coś to barachło?
Też chodźcie tutaj.
Ruszać, nie stawać!
Ktoś tu został.
Karny batalion.
Pancerni to mają łatwo.
Snajper gotowy do służby.
Wyruszają w stronę radzieckiego triumfu.
Trzeba coś zbudować?
Snajperzy już się do walki włączyli.
Zniesiono rozkaz numer 227.
IS-2 pod ostrzałem. Biedaczki nie miały żadnych szans.
Dobrze. Pójdziemy prawą flanką teraz.
Da.
Czekamy na rozkazy.
Infiltruję.
Razem z wami.
Czego wam trzeba? Znacie swój cel.
Gdzie są moździerze?
Czego wam trzeba?
Chodźcie tu bliżej.
Przemieszczamy moździerz. Blać, nie cierpię tego miejsca.
Potrzebujecie mnie? Potwierdzam rozkaz wymarszu.
Wsiądźcie do budynku.
Do środka.
Czy kogoś zobaczycie? O, lipa.
Batalion karny, ruszać się!
Jest.
Komuchy nas atakują!
Dobra.
Przerwać linię!
Potrzebny wam snajper?
Jeszcze moździerze się odezwą. Czy to działo tutaj sięgnie?
Działo polowe w gotowości.
A tak, to teren.
Dobrze, że ci kretyni nie umieją strzelać!
Nie ma zasięgu.
Działo przeciwpancerne.
No i co teraz by był z wami, tylko bym się was chętnie pozbył.
Działo polowe w gotowości.
A tak zajmujecie mi tylko stan, limit populacji i co? Już wiem, co z wami zrobię.
To nie są prawdziwi żołnierze.
Chodźcie.
Szybciej!
Towarzysz? Wychodzimy z budynku.
Nie ma dla mnie rady. Nasz środek się
Da?
Obrywam tutaj!
Zlikwidowaliśmy oddział wroga.
Wynoszę się stąd.
Trafili mnie!
W czym mogę pomóc? Opuszczam schronienie.
Znaleźć osłonę!
Damy sobie z nimi radę!
Snajper!
No, snajperzy.
Czekamy na rozkazy. Oddział wroga martwy.
Siewo?
Pięknie.
Da.
A idą kolejni.
Zasłużyliśmy na to. Obrywam tutaj!
Jeszcze jeden.
Załatwiłam oddział.
Wyruszam.
Spokojnie z tymi moździerzami.
Aż tam?
Powstrzymać ich!
Stać tu.
Dobry strzał!
Patrzcie.
Przyjąłem rozkaz wymarszu.
Działo.
Kolejne działo artyleryjskie!
Zdobędę go!
Haubica zlikwidowana!
Jeden strzał, jeden trup.
W plecy strzelają.
Ogień pośredni, obrywamy!
Te moździerze może niech się zamkną.
Слушаю, товарищ. Tak точно, товарищ.
Teren zdobyty.
Bo tu więcej ofiar z was niż pożytku. Więcej strat.
Tak?
Okej. Tu mamy granat przeciwpancerny. Rzuć ładunek wybuchowy. Zniszcz to działo.
Rzucić ładunki, byle nie w siebie!
Ale w nich nie potrafią opuścić działa, więc sami.
Nie ma tego złego.
Granat! Trzeba dalej maszerować!
Fantastycznie. Zwolnili. Nie wiem, czy zwolniliśmy limit populacji, ale siła wyższa. Tu.
Czas na was.
Inżynierowie są mi potrzebni.
Trzeba coś wyburzyć?
Poproszę skład amunicji czy skład paliwa. Skład paliwa już ma limit. Skład amunicji. Gdzie jest maszt? Tu.
Zaczynamy budowę.
A snajperzy pójdą swoją drogą.
Gotowa.
Da. Ruszamy.
Przemieszczamy się. Powinni się bać. Doceniono naszą odwagę!
Jeszcze jednego. Świetnie.
Kto mówił, że baba nie żołnierz? Wyruszam. Da, towarzysz?
Atak w dół ulicy to samobójstwo. Powinniśmy ich oskrzydlić od wschodu i zachodu.
Trzeba się przemieścić!
Padnij! Na ziemię! Granat!
Dość już mam tego gówna!
Chyba już czas na mnie.
Ups.
Strzelać do nich!
Nieprzyjaciel wybił nam kolejny oddział piechoty.
Dobawiliśmy ich!
Znikam stąd.
Atakują środek!
Dobrze. Poborowi.
Sztrafbat czeka na rozkazy.
Snajper, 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 snajper.
Ani kroku wstecz, towarzysze!
Nigdy nie pamiętam po tych budynkach. Klikam jak potłuczony, gdzie oni są.
Zjadłem swoją porcję. Ja nie zamierzam tak żyć!
Koniec.
Punkt zabezpieczony.
Trzeba coś zbudować?
Czekam na rozkaz. IS-2 w drodze. IS-2 wyrusza.
Za ojczyznę mogą teraz umierać także bataliony karne.
Jesteśmy w IS.
Bardzo ładnie.
Czekają na rozkazy.
Da, towarzysz. Jeden oddział wroga mniej.
Potrzebne od... Zwijamy się! Znacie swój cel.
Potrzebujecie czegoś?
Tu ustawimy karabin.
Jedziemy.
Chodźcie z tym działem.
Działo przeciwpancerne. Działo przeciwpancerne wyrusza.
Zostaną po nich tylko wspomnienia.
Obrywamy! Da, towarzysz. Padnij! Granat! Czas ruszać, towarzyszy.
Zanim zwiniesz ten karabin, to już ci nie będzie.
Towarzysz, błagam.
Gdzie są moździerze?
Załoga moździerza w gotowości. Odbezpieczyć broń.
Ziemia dla chłopów! Potrzebni wam sztrafniki wyruszają. Nie wychylać się!
Moździerz gotowy do działania. Nie ma sprawy.
Uwaga, tłuczek! Nowy, spróbuj uciekać, to zginiesz! Patrzcie, jak się kulą ze strachu!
Dzielna piechota zdobyła się na największe poświęcenie.
No dawaj.
Uwaga na środek! Osłabiają nas!
Jeszcze raz poproszę.
Zabili Leniego, sukinsyny!
Rozjebaliśmy ten oddział!
Dajcie mi coś na ból.
No. Zrobić tam porządek.
Oficerowie NKWD odwołani.
Zlikwidowaliśmy oddział wroga! Kontakt z wrogiem!
Transporter nie równa się z czołgiem.
Da? Załoga wymarsz!
Zauważyli nas!
Szykować się do wymarszu.
Czekamy na rozkaz.
Zaporę zniszcz.
IS-2 atakuje. Dobry strzał. Tak jest, towarzysz. Przemieszczamy się.
Potwierdzam rozkaz wymarszu.
IS-2 rusza. Atakujemy. Kolejny triumf.
Nadlatują pociski!
Tam. Strzelają do nas piechurzy.
Zaraz przestaną strzelać.
Potrzebny wam snajper?
Da?
Kontakt z wrogiem!
Idę tam, gdzie jestem potrzebny.
Granat!
Działo. Padło.
Nie wkurwia się IS-2. Nic nam nie zrobi!
Padnij!
Widzą nas!
Kryć się! Granat!
Granat, granat.
Oddział wroga martwy.
No cóż.
Straciliśmy kolejne oddziały.
Snajper w gotowości.
Uderza po raz kolejny.
I podjedziesz bliżej.
Potrzebne ciężkie... Dalej ruszamy.
O jedną sobakę mniej.
IS-2 w drodze. Ruszamy!
Dużo snajperów tracę. <laughs> Przypiszę, można sobie budynek przewindować. Chodźcie.
Przyda się wam na coś to barachło? Batalion karny, ruszać się!
Tu.
IS-2 zmiażdżymy ich.
Tu masz cel.
Wrogi czołg atakuje.
Ukażemy ich za to, co zrobili!
Gdzie wy biegniecie?
Karny batalion!
IS-2 melduje zabicie wroga.
Dotarł snajper.
Dobra, tam na razie nie możecie iść, ale pójdziecie sobie tędy.
Tak? Ruszać! Nie stawać!
I tu być może jest haubica kolejna.
Sztrafniki pod ogniem wroga!
Tak jest.
Patrzcie, kolejna haubica!
Nie wychylać się! Zmiażdżymy! Rzucić ładunki!
Może wam się uda.
Dotarły nowe jednostki.
Rzuć to! Rzuć! Nie zdążyłeś.
Nieprzyjaciel wybił nam kolejny oddział piechoty.
IS-2.
Zlikwidowaliśmy kolejne działo! Zostało jedno!
Czyli zdążyli rzucić ten granat. Chwali się to niezmiernie. Dobra, inżynierowie tu zostaną.
Trzeba coś wyburzyć?
Czekam.
Towarzysz?
Chodźcie.
Skoro tego właśnie chcecie.
IS-2 zgłasza się. Ciężki czołg w drodze.
Dawać.
Dalej, zróbcie z tego użytek.
Walczymy o przyszłość całej...
Jakie rozkazy to... Ruszamy! Co się gapicie? Brać to!
Dobra, ruszamy!
Załoga moździerza w gotowości.
Z radością robimy to dla Stalina.
Moździerz wyrusza.
Podciągniemy moździerze inżynierów.
Trzeba coś zbudować?
Obrywamy z broni ręcznej!
Strzelcy gotowi.
Piechota wroga.
W drogę.
To chyba brzmi jak niemiecki karabin. Karny batalion czeka w
Atakują nas!
IS-2 w drodze.
MG-40! Działo przeciwpancerne gotowe.
Straciliśmy oddział piechoty. Zamiast odwrotu wybrali śmierć.
Otworzyli ogień!
Dotarł! Piechota martwa.
Dajecie im przerwać linię!
Obszar zdobyty.
Karny batalion ponosi straty!
Dobra.
Gdzie są moi dzielni snajperzy?
Czekam na zadanie.
Chodźcie.
Potwierdzam rozkaz wymarszu.
Obrywamy! Oddział wroga martwy!
Pomocy!
Melduję się.
Piechota wroga do mnie strzela. Aż tam?
Chodźcie wybić resztę, która tu została.
Idę tam, gdzie jestem potrzebna. O jednego faszystę mniej!
Pod ostrzałem. Cel! Pal!
Jeszcze moździerze się włączyły.
Dobry strzał, towarzysz!
Dobra. Chodźcie.
Potwierdzam współrzędne.
Tu znów będzie trzeba zlikwidować
Bataliony karne w gotowości.
Czekamy na rozkaz.
to działo, bo się inaczej nie ten.
Odwrót karany jest śmiercią!
Teraz tak.
IS-2.
Tędy nie przejedziesz. Chodź tu, ustaw się w tym kierunku.
Potwierdzam rozkaz wymarszu.
Ty zostaniesz może z tej strony, bo tu jakiś kontratak by się może zjawił, to wtedy będziesz jak znalazł.
Towarzysz.
To samo zrobimy ze snajperami.
Przemieszczamy się. Czekam na zadanie.
Poustawiamy ich po różnych dziurach.
Ruszam.
Mamy dostęp do batalionów karnych. Użyjcie tych tchórzy.
Gotowa.
Chociaż może się snajperzy się raczej...
Przemieszczamy się.
Armia Czerwona na was... Sprawdzić sprzęt, rybiata, ruszamy.
Chodź. <coughs> Snajperzy by się przydali może w ataku na ten budynek.
Jesteśmy w drodze.
Stalin to prawdziwy geniusz.
Zgodnie z rozkazem. Zrozumiano. Musimy tam marsz!
Kolejny z głowy.
Jesteśmy w zasięgu wroga!
Kontakt. Piechota wroga. Służymy narodowi. IS-2 potwierdza cel.
Niemcy za bardzo polegają na KM.
Zabierzcie nas stąd!
Nowy, spróbuj uciekać, to zginiesz.
IS-2 rusza. IS-2 przyjął rozkaz.
Chodź, chodź.
IS-2 w drodze. Kierowca, jedziemy. IS-2 potwierdza cel.
Moździerze się wami zajmą.
Sztrafbat czeka na rozkazy.
Utrzymać pozycję dla matki Rosji!
A jak nie, to bataliony karne.
Otworzyli ogień! Granat!
Moździerze załatwią. No takie.
Potrzebne wsparcie moździerza?
Wow. Tak jak mówiłem, by się snajperzy przydali.
W czym mogę pomóc?
Chodź.
Potrzebują mnie gdzie indziej.
Data IS-2 rusza.
Dobra, chyba pozamiatane.
Za ojczyznę mogą teraz umierać także bataliony karne.
Więc poproszę was tu.
IS-2 rusza zgodnie z rozkazem.
Podnieść CKM. Snajper, ty się lepiej schowaj.
Wyruszam.
Gdzieś.
Przemieszczamy się.
Przyda się wam na coś to barachło? Zabrać tę broń!
Jakie rozkazy? Wpierod!
Karny batalion!
Bierzcie działo.
Użyjemy tej broni.
Potrzebujecie czegoś?
Tak.
Przemieszczamy działo.
Czołgi nie są bezpieczne. Z miejsca wybieram worek.
Trzeba coś wyburzyć?
Naprawcie ISA. Z tym CKM-em też się przesuń w prawo. Gdzie jest moi... Tu są. A wy dostąpicie zaszczytu zajęcia budynku ministerstwa.
Czas na was. Da! Strzelają do nas, towarzyszu Geniusz!
No to strzelajcie do nich.
Albo ich zabijecie, albo ja was pozabijam.
Przełamali naszą prawą flankę!
Kochane moździerze.
Sanitariusza! Może mi do tej mielonki. Nie mogę.
Bataliony karne w gotowości.
Ani kroku wstecz, towarzysze!
Tu gdzieś się ukrywa niemiecka haubica jeszcze pewnie.
Potrzebujecie mnie?
Czekam.
Ale to już trudno.
Póki politruk o tym nie wie, nic nam Zrobiliście, co wam kazano. Хорошо. Przyda się wam na coś to barachło?
Mamy dostęp do batalionów Towarzyszu dowódco! Macie zdobyć zrujnowany budynek Opery Krolla.
W piechocie.
Zaraz się tym zajmiemy, tylko jeszcze w międzyczasie to...
Główne wejście zapewne jest silnie bronione. Może uda nam się znaleźć inne od wschodu.
Chodźcie tutaj.
Wkraczam na teren wroga.
Tak? Przygotować działo do strzału. Przygotować działo do strzału. Biać! Już myślałem, że się tych czołgów nie doczekam.
Czołgi nie są bezpieczne.
Działo przeciwpancerne.
Worek albo okop.
Potwierdzam rozkaz wymarszu.
Chodźcie.
Snajper melduje się.
Kawa nie jest zła, ale nie ma to jak szklanka herbaty.
Przemieszczamy się.
Ruszam.
Przejdziecie tędy? Chyba nie.
Idę tam, gdzie jestem potrzebny.
Więc wracajcie. A my kontynuujemy natarcie w jedynym słusznym kierunku.
Ciężki czołg melduje się.
Zniszczyć zapory.
Zostaną po nich tylko wspomnienia.
Nie, nie zabrałem ci suchara. To nie są okruszki, tylko brud.
Tak, jedziemy. IS-2 zgłasza się. IS-2. IS-2 atakuje. Kolejny trup. IS-2 potwierdza. Zmiażdżymy ich. Josif Stalin uderza po raz kolejny. Ruszamy. Jazda.
Tu już nie możemy. Ale możemy z tej strony.
Ruszamy.
Oficerowie NKWD odwołani.
Tamtędy.
Chodź tu.
Jedziemy.
Wjedziesz?
Ruchy, panowie.
Dasz radę? No.
Ruszamy.
No przepchaj się.
W drodze. Ruszamy.
Ale wiem, kto przejdzie.
Wyruszam.
Wy.
Działo polowe w gotowości.
Przemieszczamy się.
Same szczyny. Dobre czerwone wino to jest to.
Da, kierowca, czas ruszać.
Słuchaj, towarzysz. Szykować się do wymarszu.
Ciężki czołg w gotowości. Ciężki czołg rusza do ataku.
W dobrym kierunku okopany.
Obrywamy!
Jedziemy!
Pati!
Kontakt z piechotą wroga.
Granat!
Przemieszczamy się! Strzelają!
Za nim! Już nikomu się nie
Dzielna piechota zdobyła się na największe poświęcenie. Stację piechoty!
No, ostatni. Ostatni. Jaki farciarz. To jest dopiero mistrz.
Nie wkurwia się IS-2.
W końcu go trafiłeś. Geniuszu.